Najłatwiejsza i najlepsza pod względem widokowym trasa dla początkujących w Tatrach.
Także jest naprawdę przyjemnie, nie ma tłumów ludzi.
Najlepsze jest to, że tutaj wczoraj w tym miejscu podobno był niedźwiedź. Idąc tym szlakiem można też zobaczyć najwyższy wodospad w Polsce.
Robi naprawdę fajne wrażenie, także jakby...
Dla nas to jeden z najpiękniejszych widoków, jakie do tej pory podziwialiśmy w Polsce. Serio. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami z Palenicy Białczańskiej, gdzie rozpoczynamy dzisiejszą wędrówkę. Zaczniemy od kilku informacji praktycznych. Za bilet parkingowy zapłaciliśmy 75 zł za cały dzień. Tu polecam zarezerwować miejsce z wyprzedzeniem i koniecznie online. W kasie na miejscu jest po prostu drożej. Bilet wstępu do Tatrzańskiego Parku Narodowego również warto kupić online. Unikniecie w ten sposób stania w kolejkach. Ich akurat nikt nie lubi. Jedni ruszają na szlak pieszo, tak normalnie jak to w górach. A inni, a dobra, zostawię to bez komentarza. Mimo iż mamy poniedziałek, to wędrowców na szlaku jest całkiem sporo. Absolutnie nie narzekam. W końcu sami jesteśmy jednymi z nich. Do tej pory cały czas szliśmy czerwonym szlakiem, dokładnie tym, który prowadzi na Morskie Oko, ale przy wodogrzmotach Mickiewicza odbiliśmy na Dolinę Pięciu Stawów Polskich i tutaj już prowadzi szlak zielony. Na początek trochę trzeba podejść pod górę, kawałek się schodzi i tutaj już jest tak względnie płaska ścieżka.
Witam.
No. Najlepsze jest to, że tutaj wczoraj w tym miejscu podobno był niedźwiedź. Nie wiem, czy dzisiaj też uda nam się go zobaczyć, ale fajnie by było. Ten niedźwiedź był widziany tutaj w Dolinie Roztoki wczoraj, gdzieś przy strumyku, ale wydaje mi się, że mało prawdopodobne jest to, że i dzisiaj uda nam się go spotkać, zwłaszcza w tym samym miejscu, ale mamy oczy dookoła głowy, cały czas się rozglądam, mam przygotowany aparat. Jak będzie daleko, to wymienię sobie obiektyw na ten daleki do dzikiej przyrody i wtedy będziemy mieli ładne ujęcia. Chyba dzisiaj mamy dość dobre tempo, bo właśnie minęła godzina, a my przeszliśmy już 4 km 260 metrów. Nogi trochę po wczorajszym wejściu na Babią Górę nadal są zmęczone, ale idziemy. W sumie to nawet rozważamy wydłużenie szlaku i dojście jeszcze też do Morskiego Oka czarnym szlakiem, ale to wyjdzie później w praniu.
Dzisiaj jest poniedziałek, także jest naprawdę przyjemnie, nie ma tłumów ludzi, a wczoraj jak ktoś przegląda w te facebookowe grupy, to po prostu tutaj było Kongo, kosmos. Jeden człowiek na drugim siedział, a teraz proszę bardzo, nikogo nie ma, tylko ja i Patryczek.
Jak przygotowywaliśmy się tutaj do tego wyjazdu w Tatry, to przeczytałem gdzieś, że droga do Doliny Pięciu Stawów Polskich, chociaż w zasadzie jest ich 6, to najłatwiejsza i najlepsza pod względem widokowym trasa dla początkujących w Tatrach. No oczywiście poza Morskim Okiem, bo tam prowadzi cały czas droga asfaltowa. Tutaj jest leśna ścieżka, są kamienie, są schody takie z kamieni dużych poukładane, także też idzie się fajnie i przyjemnie. Jeżeli ktoś ma taką chociaż średnią kondycję, rusza się, jest w miarę aktywny, to myślę, że śmiało można tutaj ruszać na szlak. Idąc tym szlakiem można też zobaczyć najwyższy wodospad w Polsce, czyli Siklawa. Woda tutaj spada z 70 metrów. Najwyższy wodospad w Polsce. My już go widzimy z daleka, ale podejdziemy sobie trochę bliżej.
No i dotarliśmy nad wodospad. Robi naprawdę fajne wrażenie, także jak będziecie się wybierali tutaj na tą Dolinę Pięciu Stawów, to warto iść dalej zielonym szlakiem i dotrzecie właśnie do tego wodospadu. To jest 30 minut drogi od tego rozwidlenia, także no żal nie skorzystać i tu nie wpaść. My jesteśmy już po kawie, po kanapce i idziemy dalej.
Ostatnie kilka kroków. 3, 2, 1 i mamy, proszę Państwa, Dolinę Pięciu Stawów Polski. Przed Wami Wielki Staw. Przyznajcie, że ten widok robi niezłe wrażenie. Dla nas to jeden z najpiękniejszych widoków, jakie do tej pory podziwialiśmy w Polsce. Serio.
Zmieniliśmy teraz szlak na niebieski i z tego wodospadu do schroniska mamy 10 minut drogi i tutaj widzimy ten pierwszy staw, który mijamy po drodze. Wygląda obłędnie, no ale cóż, te widoki muszą tutaj pozostać, a my musimy ruszać dalej, bo czekamy, nasze brzuchy czekają na dobry obiadek. A mam nadzieję, że to będzie dobry obiadek. Mam nadzieję, że się nie rozczaruję.
No i finalnie mamy jedno z najpiękniej położonych schronisk górskich w Polsce, w Tatrach, schronisko w Dolinie Pięciu Stawów. A z racji, że znajduje się ono na wysokości 1671 metrów nad poziomem morza, jest to także najwyżej położone schronisko w Polsce.
Teraz jemy żurek. Z takim widokiem Patryk jeszcze nigdy żurku nie jadł. Dobry?
No, dobry. Jeszcze ostatni rzut oka na przedni staw i idziemy teraz w kierunku Morskiego Oka. Tutaj tabliczka przed chwilą pokazywała nam, że czeka nas godzina i 40 minut marszu i będziemy nad Morskim Okiem, czyli chyba najsłynniejszą miejscówką w polskich Tatrach. Tutaj dalej prowadzi niebieski szlak i według aplikacji mapy turystyczne mamy jakieś 170 metrów przewyższenia do pokonania, czyli znowu będziemy się wspinać. A w nogach mamy już dzisiaj 10 km w 5 godzin, a czeka nas jeszcze jakieś 10. No, że jeszcze jest 10 kilometrów. Że mamy już 10 w nogach. Niebieski szlak z Doliny Pięciu Stawów Polskich do Morskiego Oka pnie się powoli pod górę, a za plecami powoli pojawiają nam się zarąbiste widoczki. Wybaczcie, ale muszę to powiedzieć. Jak tu jest pięknie. Te góry, te stawy, kapitalny widok. A tu jeszcze rzut okiem na Dolinę Roztoki i rozpoczynamy zejście w kierunku Morskiego Oka.
Przed nami pojawiło się już Morskie Oko, także zaraz będziemy na miejscu. Widoczek zacny. No i co mam więcej Wam mówić? Dajcie znać, czy już byliście nad Morskim Okiem.
Do Morskiego Oka mamy już rzut beretem, myślę jakieś 15-20 minut i znajdziemy się nad najpopularniejszym jeziorem w Tatrach. I też oczywiście jednym z najpiękniejszych, bo trzeba szczerze powiedzieć, że Morskie Oko to zarąbista miejscówka, no i wizytówka naszych Tatr. A schodzimy teraz już cały czas po takich kamieniach. Są fragmenty, gdzie trzeba się troszeczkę wspomóc rękoma, ale ogólnie spoko. Jeżeli ktoś chciałby iść w drugą stronę, czyli najpierw zdobyć Morskie Oko, a później udać się do Doliny Pięciu Stawów, no to tędy też śmiało można pójść. Tutaj prowadzi szlak niebieski. Z Doliny Pięciu Stawów do Morskiego Oka czas według mapy to 5, nie 5 godzin, godzina i 40 minut. W drugą stronę myślę, że można się spodziewać podobnie. Dotarliśmy nad Morskie Oko. Troszkę to nie nasze klimaty, zbyt dużo ludzi i zbyt turystycznie. Ale co jak co, widoki kapitalne.
Jesteśmy już w aucie i powiem Wam, że to chyba był taki najdłuższy nasz trekking w tym roku.
No chyba tak, 23 km, łącznie nam wyszło 9 godzin i 40 minut. No tak, co przeszliśmy to dużo, to nasze.
No. Tak, ale widoki kozackie, także polecamy trasę
Dolina Pięciu Stawów jak najbardziej. Jak ktoś ma ochotę wydłużyć o Morskie Oko, można. Chociaż najlepsze widoczki 5 stawów.
5 stawów. No, można zahaczyć o ten wodospad, bo to też chyba 30 minut się zbacza tylko z trasy.
Właśnie on jest w zasadzie tak po drodze. No zdecydowanie polecamy. Myślę, że fajna wędrówka. Mamy nadzieję, że też informacje, które Wam podrzuciliśmy w tym odcinku, Wam się przydadzą. Dajcie znak.
Znak, dajcie nam znak.
Znajcie. Dajcie nam znać, jaki kolejny szlak chcielibyście zobaczyć na naszym kanale, a my być może się tam wybierzemy. Bo jeszcze trochę pochodzimy tutaj po górach.
Tak. A teraz jedziemy coś zjeść do jakiejś dobrej restauracji.
Bo no, trzeba, bo trzeba.
Bo trzeba. Trzeba uzupełnić spalone kalorie.
Ten żurek jednak taka średniawa była.
No ale to wiadomo, no nie ma co tutaj oczekiwać. Tutaj ważne, że coś ciepłego i że trochę się energii doładowało.
Tak, ale... No, ale właśnie w górach to nawet chleb ze smalcem smakuje tak naprawdę, bo jak jest się wymęczonym człowiekiem, to się je po prostu wszystko i wszystko jest okej. Dobra, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, czy...
Czy lubicie Tatry, czy byliście i czy chcielibyście odwiedzić?
Tak, i czy w ogóle ktokolwiek z Was był nad Morskim Okiem? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Na razie.